W gdańskiej dzielnicy Wrzeszcz grono sympatyków klasycznej motoryzacji dokonało niesamowitego odkrycia w jednym z tamtejszych garaży.
Moi drodzy, jeden z pięciu znanych Lilpopów, który się ostał do dziś po II wojnie światowej. Rok produkcji 1937. Historia samochodu znana jeszcze od momentu, kiedy nie został kupiony, to ewenement, ponieważ te znane tak naprawdę nie są tak dobrze opisane. Wspaniała historia rodzinna, która z pewnością będzie miała teraz pozytywny finał. Właśnie wyciągamy z garażu po kilkudziesięciu latach stania samochód, który był takim motoryzacyjnym jednorożcem dla Pomorza, ale też dla całej Polski. Chevrolet Master Sedan, Sedan Deluxe, Lilpop Rau i Lewenstein, ale więcej na temat tego samochodu i co się z nim stanie już wkrótce.
Aby wyciągnąć klasyka z garażu, potrzebne było sporo rąk do pomocy. I tych rąk, jak i zapału połączonego z entuzjazmem w tym przypadku nie zabrakło.
Bardzo fajnie, bo jak przyjechałem, było jeszcze zamknięte, otwieramy, a tu takie auto, które jest bardzo mało w naszym kraju, a za jakiś czas będzie jeżdżące. Zapraszamy do zapoznania się, co będzie w przyszłości.
Chevrolet przestał w garażu parędziesiąt lat, a to daje do myślenia, czy takich zapomnianych garaży nie ma w Polsce więcej?
Niesamowita sytuacja, odkrycie takiego garażu. Zastanawiam się, ile jeszcze takich garaży może być i co w nich ciekawego można by znaleźć. Prawdę mówiąc, chętnie zająłbym się tym zawodowo, ale to nie mam pomysłu, jak zrobić. <laughs> Ale chętnie, chętnie taki garaż bym co sobota odkrywał, wyciągał, grzebał. Wtedy czuję się najlepiej.
Lilpop odjechał, ale jego opowieść na pewno jeszcze do nas powróci. Wyczekujcie dalszych wieści już wkrótce na Północnej TV. Polecamy również zobaczyć klasyczne blokowanie restauracji McDonald's, część trzecia w Grudziądzu oraz Berliet 944, ostatni z rodu, Północny Bazar. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.